Słoneczko wyszło, ja się ciepło ubrałam, jakieś polary.
Ale masz gołe nogi zaraz.
<laughs> Tak, ale gołe nogi, bo Bożena mi dzisiaj robiła pedicure, wiesz, i boję się, że lakier mi się zepsuje, jak założę.
To jest moja była sąsiadka naprzeciwka, to jest moja też sąsiadka, to jest sąsiadka z boku, sami sąsiedzi. Czekaj, kogo
Ciekawa jestem, ile wy zapamiętacie tego.
Ja jak tyle osiem, jak tyle ja już zaraz przychodzę do was.
Dobra,
Bo nadzieję dając ci fałszywy klejnot dał.
To cały czas próby są.
Mówiłem o coli.
Kolas powiedział, że się nagrywa.
Chociaż rozpacz
Dobrze.
by się raz
Ja nie, ja nie, ja nie.
Ja nie, ja nie, ja nie, ja nie.
Siadajcie do stołu i się przy stole postawcie. Łyżki macie tutaj, chlebek do flaczku. Flaki, gorące flaki.
Na chleb trzeba pracować. Na bazarze dróg, gdzie przydrożny Chrystus stał, zapytałeś, dokąd iść. Frasobliwą minę miał, przystanąłeś więc z płaczem łzą sprzymierzyć się i uronić pierwszy raz czerwone wino łzę.
Coś się pali, albo gdzieś tam
Otworzyłam, podniosłam to różne.
Zaraz łyżkę podam. Tereniu, a dlaczego ty nie masz łyżki? To co chcesz? To co chcesz, jak zrobisz? Z jakim sokiem? Z grejpfrutem?
Jesteś jak młody ptak.
Teresce, tak?
Bartek, a ty flaki?
Pod twój głos idziesz wiecznie sam i już nic nie zmieni się poza tym, że raz jest zachód, raz przed tobą twój cień. Los cię w drogę pchnął.
Proszę bardzo. Izunia, a ty co?
Jakiegoś drinka poproszę. Z pomarańczem.
A czerwoną wódkę czy białą?
Może być czerwona.
Fałszywy klejnot dał.
Dziękuję bardzo.
Nie, wiatru nie biorę jeszcze tam.
O,
O.
Generalnie blisko natury.
O. O. O.
O.
Na razie ciebie wystawiam na próbę.
O.
Słuchajcie, mielone.
A to teatr będzie zaraz?
Mielone ze zdrowego mięsa robione.
Mielone. Krzysiek, dawaj te flaki tutaj przestawimy, to coś będzie wtedy.
To jak wszyscy mają, to zdrowie jubilata. Nic, cisza, to już pobiegł.
Z dodatkiem tego
Pobiegł jeść trzeba.
No co?
kurczaka i...
Pijemy!
Brawo!
Brawo! Ja też pomagam.
Nie wiem, o co chodzi, ale...
Życie.
Ty, niech żyje.
Wam wszystkim mówię.
Krzysiek, twoje zdrowie.
Chipsy, tak, no. Ale te takie cienkie, nie grube.
Jarek, zdrowie jubilata. Zdrowie jubilata. Wszystkiego dobrego.
Ty masz tam posiedzieć trochę jeszcze, wiesz, energię zamówiłem na statki, wszystko, no.
Przepraszam, czy te butelki to jest dekoracja, czy można nalać?
Ale nikt cię nie wygania, siedzisz.
Kwiatki były pod butelki robione właśnie, dekoracje. No także jak chcecie to traktować, to traktujcie.
No Beata otworzyła, mogę? A ja później z jeziora wody tu naleję.
No to wszędzie.
Tak, po prostu podejść.
Dobrze. Proszę Państwa. Kochany Krzysiu, twój film nadal trwa. To jest klaps do drugiej części twojego filmu Krzyś.
To mi spadnie, to mi spadnie?
Nie, no właśnie chciałam tobie pokazać, że to jest ten klaps.
A może miś?
Krzyś! Także druga część, szukamy reżysera, albo sobie sam ułóż scenariusz do tego filmu. Pokazuję wszystkim klaps.
Brawo! Do kamery jest.
Żebyś nie
Stara wiara znów przygarnie cię, szkoda słów, Nie masz pomysłu na scenariusz?
Wiem, ale ty...
Szybko łykaj, bo jedziesz.
Zaraz będzie dla reżyserka.
Chyba jesteś zaskoczony, co?
Ja mogę być reżyserką.
Pewnie świat nie szczędzi
Oczy zamknij.
Tak.
Oczy zamknij.
Wstań w ogóle.
No.
Wstań.
Nie wiem, pomyśl sobie jakieś marzenie czy coś.
Brawo.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam!
To nieważne, gdzieś ty był, byłeś diabła wart. To nieważne, gdzieś ty był, nie udał ci się start. Słuchaj, stary sekret znam, by uratować cię. Już najwyższy czas, zakochaj się. Już najwyższy czas, zakochaj się. Już najwyższy czas, zakochaj się.
Niech żyje nam!
Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. A kto Krzysiek?
Zdrowie.
Wypijemy i
Dziękuję bardzo.
Ja cię odwiozę.